Wykonaliśmy kawał dobrej pracy i ta praca skupiona była na wielu polach, które zaczynają się tam, gdzie dotyka Polak usług, a dotyka ich w tym miejscu, gdzie spotyka je na co dzień, czyli w mObywatelu, spotyka je w usługach państwa, które mają charakter cyfrowy i wiele państw ma swoje aplikacje, ale jest jedna na europejskim poletku platforma, która jest wybitna. To mObywatel. Jak przychodziliśmy do urzędu, ponad 5 milionów użytkowników wydawało się do pomnożenia o 2 razy czymś niebywałym. Dzisiaj po 2 latach wiemy, że dobijamy do 11 milionów i to jest dla Polski, ale i dla użytkowników jeden z fundamentów myślenia o nowoczesnym państwie. Dzisiaj już wiemy, że tych usług działa do końca tego roku 25. To jest kolejny etap cyfryzacji państwa, bo od mStłuczki, która jest wybitnym elementem cyfryzacji państwa, przez podpisy kwalifikowane, aż po szeroki zestaw różnego rodzaju wniosków cyfrowych. Na pewno jesteśmy nie tylko dumni z tej aplikacji, ale przede wszystkim aplikacja staje się codziennym narzędziem życia. Ona łączy administrację obywatela i to jest najważniejsze. Ona przyciąga, ale jednocześnie daje szansę, że skróciliśmy procesy. Czasami z dni do godzin, a czasami z godzin do minut, tak jak w przypadku mStłuczki. Rozwijamy też ekosystem myślenia, jak połączyć międzyresortowe współpracę na różnych poziomach, między innymi z Ministerstwem Edukacji Narodowej. Dlatego nowy projekt mObywatel Junior, dlatego legitymacja ucznia czy legitymacja nauczyciela już w mObywatelu, szansa, perspektywa i przyszłość, czyli mObywatel Junior jako narzędzie, które będzie łączyło między innymi dzienniczek elektroniczny w przyszłości, usprawniało i realizowało też prosty, ale jakże ważny element naszej cyfrowej strategii państwa – suwerenność technologiczna. To państwo powinno mieć w rękach i software, i dużo elementów innowacyjnych, technologicznych, które będą pozwalały tą suwerenność technologiczną budować.